Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Ciąg dalszy kopalni miedzi z fantami od Tomasza, tak, z paczki od Tomasza. Wielkie dzięki, Tomek, pozdrawiam Cię serdecznie. I co my tu mamy na wadze? Mamy na wadze kilogram towaru, tak? Kilogram, równiutki kilogram udało się uzbierać. Trzy transformatorki, cztery raczej, cztery transformatorki, trzy cewki, kilogram w złomie po złotówce, no inaczej nie wychodzi. Złotówka by to wyszło, by to kosztowało. No i co, zobaczymy teraz na odcinku, na jaką gotówkę zamienię złotówkę. <laughs> Także Flaming zamienia złotówki. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. No, miedzi powinno być sporo. Przewaga chyba miedzi, albo powiedzmy pół na pół, tak ostatnio było. No to by było ciekawe, jak było pół kilo miedzi, ale nie chcę mi się w to wierzyć. No może jakieś 300 gram. Zobaczymy. No musimy rozebrać, żeby się przekonać, tak więc zapraszam wszystkich do takiej kopalni miedzi. Zobaczymy, ile będziemy mieć gotówki ze złotówki. Tak jakoś mi się to rymuje. Dobrze, ja zabieram się za rozbiórkę. Życzę wszystkim miłego oglądania i widzimy się i słyszymy na podsumowaniu.
Fajnie, ja już po demontażu. Kolejna kopalnia miedzi za mną. Dzięki fantom z paczki od Tomasza. No i co? Złotówka na razie zamieniona na miedziuchę. Sporo tej miedzi jest. Na złomik. Zaraz wyciągniemy wagę, zobaczymy, ile warta ta złotówka była. Jest waga. O, tak sobie. Zmienimy to. Odpalamy wagę. I ważymy. Tacka na złomik. Tarujemy. Wysypujemy złom. Ile tego tu mamy? 736 gram. Po złotówce 73 grosze. Zapisujemy. Złom oczywiście trafia do złomu. I czyżby zostało 270 gram miedziuchy <laughs> z tego kilograma? No, może 250 będzie. Dobrze. Złom wysypujemy do złomu. Już coraz mniej miejsca, ale jeszcze tu zasypiemy. O, pięknie. No i czas na miedziuchę. Tarujemy. O, tak sobie zrobimy. Teraz też starujemy. Teraz miedź mix na metalleo w dniu dzisiejszym jest po 29 zł i 10 groszy, także miedziuszka do góry idzie i to fajnie, i to cieszy. I patrzymy, czy jest te 200 tam 50 gram, no 220 jest, no. I to takie resztki jeszcze. Elegancko, 226 gram po 29 zł 10 groszy, 6,52, a więc złotówka zamieniona na 6,52 i jeszcze dodajemy za złom, czyli złotówka zamieniona na 7 zł 25 groszy. Super, bardzo się cieszę. No i oczywiście teraz ten moment, kiedy miedziucha trafia do zielonego wiaderka. 226 gram, tak, miedziuchy zasila nasze zielone wiaderko. Super. Miedzi przybywaj, coraz lepiej, coraz więcej. Wiadereczko tak z czystej ciekawości wrzucimy na wagę. Tam bo te 4 kilo już było przekroczone. Zobaczymy, ile dzisiaj już jest. No 4900, no 5 kilo, coraz bliżej. Fajnie, praktycznie coraz bliżej połowy wiaderka, bo po ubiciu tak generalnie do tego wiaderka się ubije, te 12 kilo wchodzi lekko. Także zbieramy dalej. Taka flamingowa kopalnia miedzi.
Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Tomka, od którego właśnie otrzymałem te fanty w paczce. Wielkie, wielkie, wielkie dzięki. Dzięki Tobie te 7 zł wpadło do flamingowej skarbonki. Fajnie, cieszę się bardzo. No i co? Taki tryb odcinka. Jak się podobało, zachęcam oczywiście do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji.
Banan strzela, jak się do niej dobieram, oczy otwieram.
I co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!
Izolację ścieram, pragnę szalenie. Bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam. Ruda na wagę, oby było jak najwięcej ruda na wagę.
Na wagę. Jak najwięcej ruda na wagę.
Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę.
Jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę.
Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę.
Jak najwięcej ruda na wagę. Już tam, kurde, czat szaleje.
Banan strzela, jak się do niej dobieram, oczy
Dobieram oczy, otwieram. Gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie. Gdy jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam, ruda na wagę.
na wagę. W głowie siedzi ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej ruda.